Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu powraca sprawa księdza Glasa, niespodziewany zwrot,
Zaczęła się wojna w Watykanie, ostatnie starcie wojowników Franciszka,
skradziono cudowną figurę Maryi,
zagadkowy cud cudownego medalika,
sygnał z nieba od świętego Charbela.
zwrot w sprawie rozwodów kościelnych oraz nowe badanie obnaża efekt Franciszka. Katolicy zaczynają czcić siły natury.
Zapraszamy do wysłuchania podsumowania. Powraca sprawa księdza Glasa, niespodziewany zwrot. Liczne media podały, że nastąpił nagły zwrot w sprawie znanego kaznodziei księdza Piotra Antoniego Glasa, pełniącego posługę w angielskiej diecezji Portsmouth. W kwietniu ubiegłego roku został on uznany przez ławę przysięgłych sądu Saint Helier za winnego czynów lubieżnych wobec dziecka. dwudziestego drugiego stycznia duchowny wygrał sprawę apelacyjną i uzyskał prawo do ponownego procesu. Na razie nie podano do wiadomości, na czym sąd apelacyjny na Jersey oparł swoje orzeczenie unieważniające poprzedni wyrok i nakazujące zwolnienie duchownego z więzienia. Nie są też jeszcze znane terminy kolejnych kroków podejmowanych w postępowaniu.
Zaczęła się wojna w Watykanie. Ostatnie starcie wojowników Franciszka. Wydaje się, że w Watykanie zaognia się konflikt między ortodoksyjnymi duchownymi, którzy walczą o zachowanie doktryny katolickiej, a tymi, którzy dążą do jej degradacji i zaniżenia znaczenia. Jak podała Katolicka Agencja Informacyjna na otwarciu posiedzenia plenarnego Watykańskiej Dykasterii Nauki Wiary, jej prefekt, kardynał Victor Manuel Fernandez, wygłosił szereg groźnych twierdzeń. W swoim wystąpieniu, cytuję, ostro skrytykował współczesną kulturę internetową. Na niezliczonych blogach ludzie, często bez przygotowania teologicznego, wyrażają opinie i wydają osądy, jakby przemawiali ex cathedra, czyli z roszczeniem do nieomylnej prawdy. Według kardynała brak świadomości własnych ograniczeń prowadził w historii do poważnych tragedii, od ekscesów inkwizycji, po wojny światowe, Shoah i masakry w strefie Gazy. Wszystkie te sytuacje, cytuję, były często usprawiedliwiane zwodniczymi argumentami, ponieważ ludzie byli zbyt pewni własnego punktu widzenia. Powołując się na słowa papieża Leona czternastego, zgodnie z którymi nikt nie posiada całej prawdy, stwierdził, że wszyscy, cytuję, są wezwani do pokornego i wspólnego jej poszukiwania. Kościół, który nie zamyka się w sobie, musi słuchać Boga, aby w ten sam sposób móc słuchać wszystkich ludzi. Dotyczy to zwłaszcza teologów, których wiedza jest dziś często ograniczona do poszczególnych dyscyplin, podczas gdy tajemnice wiary są ze sobą powiązane w cenną hierarchię. Koniec cytatu. W aktualnej rzeczywistości historycznej Kościoła podobne wypowiedzi służą wyłącznie konsekwentnemu rozmywaniu znaczenia doktryny jako fundamentu Kościoła, znaku jego nadprzyrodzonego charakteru i uniwersalności zbawczej. Retoryka ostrzegająca przed nieomylnością, arogancją i zamknięciem doktrynalnym działa dziś jak narzędzie delegitymizacji samej idei prawdy objawionej, stabilnej, przekazywalnej i zobowiązującej. Wiele zachowań modernistycznych hierarchów zdradza przy tym narastający lęk o utrzymanie dominacji modernistycznej wizji Kościoła, którą ze wszystkich sił próbują zabezpieczać moralnym szantażem. Tymczasem papież Leon w swojej ostatniej Katechezie o Soborze Watykańskim drugim posłużył się zupełnie innym paradygmatem. Przypomniał między innymi, że Kościół w swojej doktrynie, w życiu i kulcie przedłuża i przekazuje wszystkim pokoleniom wszystko, czym jest i w co wierzy. Święta tradycja i Pismo Święte stanowią powierzony Kościołowi jeden depozyt Słowa Bożego. Jego wyjaśnianie zostało zlecone żywemu urzędowi nauczycielskiemu Kościoła, który autorytatywnie działa w imieniu Jezusa Chrystusa. Depozyt jest terminem, który w swoim źródłosłowie ma naturę prawną i nakłada na depozytariusza obowiązek zachowania treści, którą w tym przypadku jest wiara, oraz przekazania jej w stanie nienaruszonym. Dodał też, że również dzisiaj depozyt Słowa Bożego znajduje się w rękach Kościoła i my wszyscy pełniący różne posługi kościelne musimy nadal strzec jego integralności jako gwiazdy polarnej na naszej drodze w złożoności historii i egzystencji. Koniec cytatu.
Skradziono cudowną figurę Maryi. Jak podał portal niedziela kropka p l, policja poszukuje sprawcy kradzieży figury Matki Bożej Róży Duchownej, czczonej jako cudowna, z kapliczki przy ulicy Wysockiego na Targówku w Warszawie. Do zdarzenia doszło najprawdopodobniej w nocy, z piątku na sobotę. Figura została sprowadzona z włoskiego Montichiari, miejsca domniemanych objawień Maryi. Jak relacjonują mieszkańcy, stojąca tam od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku kapliczka nie została zniszczona. Sprawca otworzył szklane drzwiczki i wyjął figurę. Jak poinformowała sierżant Klaudia Dadasiewicz z komisariatu na Targówku, zgłoszenie kradzieży wpłynęło w sobotę, a policja zabezpiecza monitoring i ustala okoliczności zdarzenia.
Zagadkowy cud cudownego medalika. Jak podał portal niedziela kropka p l, Francuzi na nowo odkrywają znaczenie cudownego medalika. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku paryską kaplicę przy Rue du Bac, gdzie w tysiąc osiemset trzydziestym roku Matka Boża miała objawić się świętej Katarzynie Labouré i przedstawić wzór medalika, odwiedziło aż trzy miliony wiernych, co stanowi rekordową liczbę. Tym samym ta skromna kaplica stała się jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc w stolicy Francji. Kaplica cudownego medalika znajduje się w domu macierzystym Sióstr Miłosierdzia. To właśnie tam Maryja powierzyła młodej nowicjuszce misję rozpowszechniania medalika z wizerunkiem Niepokalanej, obiecując liczne łaski tym, którzy będą go nosić z ufnością. Siostry nie wiedzą, czemu mają przypisywać tak wzmożony napływ wiernych do kaplicy. Siostra Magdalena, archiwistka wspólnoty, wypowiedziała się o tym w wywiadzie, mówiąc: odbieramy to jako łaskę z nieba. Kiedy widzę modlących się pielgrzymów i ich łzy, mówię sobie, jest tutaj Bóg. Są to bardzo silne chwile.
Sygnał z nieba od świętego Charbela. Jak podał portal E W T N News, od początku dwa tysiące dwudziestego szóstego zgłoszono już aż dwa nowe cuda przypisywane wstawiennictwu świętego Charbela. Oba dotyczą niewytłumaczalnych z medycznego punktu widzenia uzdrowień kobiet. Pierwszą jest amerykańska prawnik Georgianne Walker, która po operacji jamy brzusznej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez dziesięć miesięcy zmagała się z ciężkim zakażeniem i niegojącą się raną. Lekarze zaplanowali kolejną operację, jednak po trwających od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku modlitwach i namaszczeniu rany olejem świętego zagoiła się ona całkowicie. Drugie uzdrowienie dotyczy Rachy Charbel z południowego Libanu. W październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku badanie M R I wykazało u niej oponiaka rdzenia kręgowego, kwalifikującego się wyłącznie do operacji. W nocy poprzedzającej kolejne badanie Kobieta modliła się, dotykając wizerunku świętego Charbela. Następnego dnia rezonans nie wykazał żadnych zmian chorobowych. Lekarze stwierdzili brak medycznego wyjaśnienia.
Zwrot w sprawie rozwodów kościelnych. Podczas przemówienia do członków Trybunału Roty Rzymskiej papież Leon czternasty obrał narrację rzadko spotykaną we współczesnym nauczaniu. Wskazał bowiem na służbę prawdzie jako na fundament pracy sądów kościelnych, zwłaszcza w procesach o stwierdzenie nieważności małżeństwa. Papież podkreślił, że miłosierdzie i miłość bliźniego nie mogą prowadzić do relatywizacji prawdy ani do decyzji pozbawionych obiektywnej podstawy. Ostrzegł przed źle pojętym współczuciem, które, choć motywowane pozorną troską duszpasterską, zaciera wymóg rzetelnego ustalenia stanu faktycznego. Niech zatem wasza praca, cytuję, zawsze będzie motywowana prawdziwą miłością bliźniego, która ponad wszystko pragnie jego wiecznego zbawienia w Chrystusie i w Kościele, a która pociąga za sobą przylgnięcie do prawdy Ewangelii. W ten sposób odnajdujemy perspektywę, w której należy umiejscowić wszelką kościelną działalność prawną, salus animarum jako najwyższe prawo w Kościele. W ten sposób wasza służba prawdzie sprawiedliwości jest pełnym miłości wkładem w zbawienie dusz. Koniec cytatu. Papież wyraźnie zaznaczył konieczność rygoru intelektualnego i uczciwości sumienia oraz że celem, który jednoczy wszystkich uczestników procesu, każdego w wierności swojej roli, jest poszukiwanie prawdy, która nie sprowadza się do spełnienia zawodowego, ale należy ją rozumieć jako bezpośredni wyraz odpowiedzialności moralnej. Choć jedno przemówienie, rzecz jasna, nie wystarczy, by zatrzymać plagę tak zwanych rozwodów kościelnych, czyli nadużywania instytucji stwierdzenia nieważności małżeństwa, które coraz częściej w praktyce zastępuje rozwód, to jednak wystąpienie papieża pokazuje zdecydowanie dobrą tendencję. Tendencję, która ma szansę spowodować powrót do rozumienia procesu jako aktu służby prawdzie, a nie narzędzia legalizacji związków, które w świetle prawa Bożego pozostają bezprawne i cudzołożne. Miejmy nadzieję, że w kolejnych latach będziemy mogli obserwować powszechny w Kościele wzrost szacunku i czci do nierozerwalności sakramentu małżeństwa. Nowe badanie obnaża efekt Franciszka. Katolicy zaczynają czcić siły natury. Jak podał portal Rorate Caeli, jeden z najważniejszych ośrodków badań religijnych Pew Research Center opublikował nowe badanie ujawniające tragiczny stan Kościoła katolickiego w Ameryce Łacińskiej. Tamtejszy katolicyzm znajduje się w kryzysie od czasów posoborowych, jednak, co istotne, prawdziwe załamanie nastąpiło dopiero podczas pontyfikatu pochodzącego z Argentyny papieża Franciszka. Wnioski są alarmujące, bowiem w latach feralnego pontyfikatu odsetek katolików spadł aż o co najmniej dziewięć punktów procentowych w sześciu najludniejszych krajach regionu, nie wyłączając Argentyny. Protestantyzm pozostał stosunkowo stabilny w całym regionie, wzrosła natomiast liczba ludności niezrzeszonej religijnie. Jednym z powodów tego zjawiska jest odchodzenie od katolicyzmu przez osoby dorosłe, które zostały wychowane w tej religii, ale już się z nią nie utożsamiają.
Co ciekawe, mimo ogólnego spadku liczby katolików, większość dorosłych w regionie jest wciąż w pewnym stopniu religijna, co potwierdzają różne wskaźniki. Duży odsetek osób stwierdził, że wierzy w Boga i generalnie identyfikuje się z religią jako taką. Bardziej jednak niepokoi inny wniosek. Jak pokazuje badanie, katolicy i osoby niezrzeszone w Ameryce Łacińskiej są generalnie bardziej skłonne niż protestanci wierzyć w to, że elementy natury, takie jak góry, rzeki czy drzewa, mogą posiadać duchy lub energie duchowe. Na przykład w Argentynie aż siedmiu na dziesięciu katolików wierzy, że duchy mogą zamieszkiwać elementy natury, podczas gdy spośród protestantów zdanie to podziela zaledwie czterdzieści siedem procent osób. Wnioski, jakie nasuwają się po tym badaniu, potwierdzają to, co tradycjonaliści mówili od dawna. Pontyfikat Franciszka, mimo silnego skupienia na Ameryce Łacińskiej, nie tylko nie zahamował kryzysu, ale wyraźnie go pogłębił. Istniejący do dziś w społeczeństwach regionu realny potencjał religijny nie został ani umocniony, ani ukierunkowany, lecz rozproszony w innych wyznaniach. Najbardziej przerażające jest to, że wśród samych katolików wierzenia pogańskie okazują się dziś nawet silniejsze niż wśród protestantów. Trudno się temu dziwić, bowiem Kościół pozbawiony przejrzystości doktrynalnej i wyraźnej katolickiej tożsamości utracił widzialność swojego nadprzyrodzonego blasku. W efekcie, zamiast być nośnikiem prawdy objawionej, stał się w oczach wielu po prostu jednym z wielu wyznań pozbawionym szczególnej atrakcyjności.
Zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite lub poprzez portal Tipply oraz do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!